Katarzyna Kozińska, witam Państwa i zapraszam na rozmowę o rozwoju wielospecjalistycznego Szpitala Wojewódzkiego w Gorzowie. Z nami wiceprezes lecznicy Robert Surowiec, także gorzowski radny. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Co nowego? Praca między innymi przy budowie parkingów. Będzie lepiej, co dziś mogą usłyszeć mieszkańcy.
No tak, to jest to odwieczne pytanie, bo szpital to jest głównie zdrowie i oczywiście to jest dla nas najważniejsze, ratunek zdrowia i życia, ale już od wielu lat patrzymy wspólnie z prezesem Ostrouchem na te parkingi, a w zasadzie pseudoparkingi, szczególnie te naprzeciwko głównego wejścia. I długo zastanowiliśmy się, co powinniśmy zrobić. Niestety wcześniej nie było na to środków zewnętrznych, ale gdy tylko się pojawiły, to od razu udało nam się te środki zdobyć. No i kończymy projektowanie. To jest duża inwestycja rzędu 30 milionów złotych. Ona się składa z bardzo wielu rzeczy, ale to, co będzie najważniejsze dla naszych pacjentów, to będą te parkingi. Więc na samym Dekerta niemal o 300 miejsc postojowych przybędzie w bardzo dobrym standardzie, bo dziś ten główny parking naprzeciwko głównego wejścia no jest jaki jest, to jest sklepisko. To będzie porządny parking z miejscami dla niepełnosprawnych.
A teraz znaleźć miejsce graniczy z cudem.
No tak, ja niestety się obawiam, że mimo, że przybędzie 300 miejsc, to nadal pacjenci do nas przyjeżdżają, nadal nasze poradnie są oblężone i nadal będzie trudno, natomiast łatwiej, bo to niemal o 50% miejsc będzie więcej i naprzeciw głównego wejścia i w środku szpitala tam zbudujemy duży parking dla naszych pacjentów.
To, co rośnie, właściwie to już powstało, czyli mamy stację dializ, też istotna inwestycja z punktu widzenia potrzeb nefrologii.
Tak, bardzo, bardzo ważna, ale zanim dojdziemy do stacji dializ, to jakby pewnym elementem, myślę, że takim sympatycznym i zauważalnym dla naszych pacjentów, to będzie ten teren przed nową poradnią, czyli po tym ostatnim relikcie budowy szpitala, czyli po tym baraku, który rozebraliśmy. Tam będzie piękne miejsce wypoczynku, zielone, z ławeczkami. Zbudujemy tam nawet tężnię po to, żeby pacjenci, żeby osoby, które odwiedzają naszych pacjentów, mogły sobie usiąść, przyjść spokojnie, poddychać, odpocząć od tej szpitalnej atmosfery. Także to...
To naprzeciw budynku głównego szpitala przy Dekerta, tak?
No, dokładnie.
Czyli po tych barakach, które do tej pory, no, można powiedzieć, paskudziły to Ten wizerunek lecznicy.
Tak, tak.
Kiedy finał tego projektu?
Tak, te baraki to taka ciekawostka, to było zaplecze budowy, które po budowie miało zniknąć, służyło niemal 40 lat, więc kawał historii. Na szczęście takiej historii warto się pozbywać i ten barak w głębi jest już nowy, tam są poradnie, a to będzie piękna część wypoczynkowa. Kończymy projektowanie. Od czasu zakończenia projektowania cała inwestycja będzie trwała rok, więc już Państwa przepraszam, będą utrudnienia, będzie trudniej przez jakiś czas, no bo musimy to zbudować, ale żeby było lepiej, trzeba się trochę przemęczyć.
Czyli to jest, co będzie na zewnątrz, a to, co już powstało, to między innymi wróćmy do tematu właśnie stacji dializ, bo to również jest nowy obiekt, który powstał. No i ma odciążyć, właściwie dać nowe możliwości dla oddziału nefrologii.
Dla pacjentów nefrologicznych to jest bardzo ważne, dlatego że nasi pacjenci, którzy są przewlekle dializowani, przychodzą często po kilkadziesiąt lat, kilka razy w tygodniu i spędzają tam kilka godzin po to, żeby oczyścić ten organizm. I do tej pory tą stację mamy na pierwszym piętrze w głównym budynku szpitala, więc trzeba było wejść do głównego budynku, trzeba było wejść czy wjechać na pierwsze piętro. I te warunki nie były tam, delikatnie mówiąc, komfortowe, to były normalne szpitalne warunki. Było też zagrożenie, dlatego że pacjenci w stanie obniżonej odporności wchodzili kilka razy w tygodniu do szpitala i oni mogli jakimś drobnoustrojem poczęstować pacjentów szpitala, którzy są na stałe, i mogli też od tych pacjentów niestety coś otrzymać. Dlatego mamy taką filozofię, że te budynki wypuszczamy trochę głębiej, one są parterowe właśnie po to, żeby to były dedykowane budynki, więc duża stacja dializ, jedna z bardziej nowoczesnych w Polsce, z osobnym wejściem, komfortowa dla pacjentów i co ważne, duże, wygodne sale z widokiem na teren zielony. Jest tam też patio dla pacjentów, będą mogli sobie spokojnie wypocząć i w tej ciężkiej, długotrwałej chorobie będzie im na pewno przyjemniej.
Dużo się mówi w kontekście też wyborczym, też pan jako radny pewnie też często słyszy tę dyskusję, która teraz jakby nabrała mocniejszego tempa, czy jak zatrzymać młodych w regionie. Szpital to pokazuje, kształcąc między innymi pielęgniarki, ale też studentów szpitala uniwersyteckiego. Temu ma służyć także inwestycja zakładu patomorfologii, bo tam także studenci będą mogli odbywać zajęcia. W jakim kierunku, jaki jest cel tego typu właśnie kształcenia inwestycji?
No, jakby poruszyła Pani kilku ważnych, drażliwych tematów na styku medycyny, ale też rozwoju miasta.
I to, co tutaj jest ważne, na co trzeba zwrócić uwagę, to młodzi ludzie chętnie zostają w tych miejscach, gdzie mogą się rozwijać. A szpital im to daje. Szpital gorzowski jest coraz bardziej nowoczesnym szpitalem. Coraz więcej młodych lekarzy z całej Polski chce tu pracować, chce tu się rozwijać, bo mają tu warunki dużo lepsze niż w dużych miastach, w środowiskach akademickich. Więc to jest coś, co robimy dla szpitala, dla naszych pacjentów, ale też dla całego miasta. Przyjeżdżają młodzi, dobrze wykształceni ludzie, tutaj zakładają rodziny, tutaj kupują mieszkania, tu budują domy i będą z nami mieszkali.
I zakładce patomorfologii też do tego nawiążę tematu, bo to także część tego, można powiedzieć, dużego projektu, prawda?
Tak, to jest zakład patomorfologii, ale tam jest też, będzie duża część związana z mikrobiologią i genetyką. A to dlatego, że nie ma dzisiaj dobrego leczenia onkologicznego bez genetyki. Ono jest dziś bardzo ważne. Ważne, żeby ono było na dobrym poziomie, żeby ta diagnoza była szybka, bo wtedy można szybko i skutecznie tą chorobę, straszną chorobę wyleczyć. Dlatego jest to dla nas ważne. Ten duży ośrodek onkologiczny, którym jesteśmy, i ta część genetyczna to będzie taka wisienka na torcie. Dzięki temu też pozyskamy nowych pracowników, ale co najważniejsze, to ta diagnoza, ta część od spotkania się z pacjentem do zaplanowania leczenia będzie bardzo szybka.
Dzisiaj dużo się mówi o innowacjach w medycynie. Między innymi za to lecznica została doceniona, aż ciężko pomyśleć, co było jeszcze kilkanaście lat temu.
<laughs> Tak. Teraz jak jeździmy na różnego rodzaju spotkania szefów szpitali, czy jeździmy do Ministerstwa Zdrowia, to już się nikt nie dziwi. Natomiast jeszcze kilka lat temu, jak mówiliśmy, jak opowiadaliśmy, co my zrobiliśmy, to wszyscy mówili, a tak, tak, ja wiem, ten Gorzów to ten najbardziej zadłużony szpital. Dziś już coraz mniej ludzi pamięta o tym, że to był najbardziej zadłużony szpital. Natomiast coraz więcej osób, które znają tę branżę, mówią, że to jest szpital, który jest wizytówką. I prawda jest taka, że szpitalem w Gorzowie możemy się pochwalić i mieszkańcy Gorzowa mogą być dumni z tego szpitala.
Czy będą mogli być dumni z pododdziału kardiochirurgii? Bo wiemy, że lekarze operują, działają, no ale bez ani złotówki, że tak powiem, albo przynajmniej w dużej mierze niezapłacone są te procedury z Narodowego Funduszu Zdrowia, bo przecież sprawy toczą się w sądzie.
No tak, to jest nasza bolączka, natomiast myślę, że pacjenci już są dumni. Ponad 115 zabiegów przeprowadzonych, wiele uratowanych ludzkich żyć i tego by nie było, gdyby nie nasz upór, nie upór naszego zespołu, gdyby nie to, że potrafiliśmy to zrobić wbrew niemal wszystkim, wbrew ówczesnemu wojewodzie, panu Dajczakowi, który Będę to powtarzał, był najgorszym wojewodą w historii tego województwa. Zrobił naprawdę wiele złego, zrobił wiele, żeby ten oddział nie mógł funkcjonować. Na szczęście nie poddaliśmy się temu, na szczęście to robiliśmy. I mieliśmy to szczęście, miałem to szczęście niedawno spotkać się z panią Joanną, naszą pierwszą pacjentką. Minął rok od jej zabiegu. Prawda jest taka, że pani Joanny by z nami dzisiaj nie było, gdyby nie ten oddział. Ona miała naprawdę sporo szczęścia, bo szła do pracy, okazało się, że jest ciężko chora, przetransportować się jej nie dało, a przyjechała do nas tydzień po otwarciu tego oddziału i udało ją się skutecznie uratować, dochodzi do zdrowia. Także to są rzeczy, które udało się zrobić.
No i nie słyszymy w mediach o tym, że trzeba było kogoś odesłać na przykład, tak?
Natomiast trzeba, no to
Albo nie przeszedł transportu, nie przeżył transportu do innego ośrodka. Takich historii nie ma w tej chwili.
takich historii nie ma i mam nadzieję, że więcej tego typu historii nie będzie. Wspólnie z prezesem Ostrouchem spotkaliśmy się półtora tygodnia temu z panią minister Leszczyną. To była długa i dobra rozmowa, a puentą tej rozmowy jest zdanie, które pani minister upoważniła mnie do tego, żeby powiedzieć. Pani minister powiedziała tak: ja wiem, byłam w szpitalu, ja trzymałam ten napis tak dla kardiochirurgii, ja słowa dotrzymuję, kardiochirurgia w Gorzowie będzie. I to jest kwintesencja tej pracy administracji, bo administracja powinna wspierać dążenia do tego, żeby poprawiać dostępność do zdrowia i ratowania życia naszych pacjentów. Pani minister Leszczyna to rozumie. Rozumie to na szczęście wiele osób, bo wielu parlamentarzystów, wielu radnych nas wspierało, wielu mieszkańców, za co jeszcze raz dziękuję, bo ponad 13 tysięcy podpisów pod petycją, ponad 20 samorządów podjęło uchwały, które wspierały nas. To jest nasza wspólna praca, to jest nasz wspólny sukces. Jeszcze brakuje tej małej wisienki na torcie. Natomiast no, skoro pani minister Leszczyna zapewniła, że słowa dotrzymuje, to jestem spokojny.
Słyszeliśmy, proszę Państwa, ważną deklarację i oby rzeczywiście tak się stało. Jeszcze, panie prezesie, na koniec o inwestycji, która miała być dokonywana w szpitalu, czyli kwestia termomodernizacji, ten duży projekt przebudowy. Czy to jest pod znakiem zapytania? To miały być środki z Krajowego Planu Odbudowy między innymi.
No to jest bardzo poważny i skomplikowany i duży projekt, dlatego że to nie polega tylko na termomodernizacji, bo to byłoby proste, czyli wymieniamy to, co jest, kładziemy nowe ściany i zapominamy. My chcemy to połączyć z taką gruntowną przebudową tego głównego budynku szpitala, czyli z każdych trzech sal. Środkowa sala będzie węzłem sanitarnym dla jednej i dla drugiej sali, czyli będą po tej Po tej naszej inwestycji wszystkie sale w głównym budynku szpitala będą dwuosobowe, każda będzie miała własny węzeł sanitarny. Tak to będzie wyglądało, ale że do tego będzie ten budynek zwentylowany i sklimatyzowany. Jesteśmy w stanie go klimatyzować już po tej inwestycji. Więc jakby komfort przebywania pacjentów, komfort epidemiologiczny będzie zupełnie inny. Żeby to zrobić, to tracimy sporo łóżek, więc będziemy musieli wybudować nowy pawilon w głębi szpitala. No i to jest duża konstrukcja finansowa, nad tym pracujemy. Na ten temat
No wiemy, jest zielone światło na środki z KPO, więc co za tym idzie, czy także na tę inwestycję?
złożona inwestycja, ale mamy tu przyjaciół i marszałek Jabłoński, i pan poseł Sługocki, pani poseł Sibińska, pan senator Komarnicki. To są ludzie, którzy nas wspierają od dawna, a z taką ekipą można góry przenosić i nawet te trudne inwestycje, jestem przekonany, że uda nam się zrobić. No i mamy w szpitalu też jakby świetny zespół pod kierunkiem prezesa Ostroucha, który jest wyjątkowo zaangażowany. Muszę Państwu powiedzieć, rzadko to mówię, a w zasadzie publicznie jeszcze nie mówiłem. Od 8 lat razem pracujemy. Jurek był 2 dni na urlopie przez 8 lat. To jest człowiek, który żyje szpitalem i to jest człowiek, który ma olbrzymi wpływ na jego rozwój. Także to są absolutnie wyjątkowe rzeczy, bo takich osób w Polsce zbyt wielu nie ma.
Czyli dobry klimat w końcu dla rozwoju.
Dobry klimat wewnątrz, dobry klimat na zewnątrz, więc myślę, że jeszcze dużo dobrego o naszym szpitalu usłyszymy.
Wiceprezes Wielospecjalistycznego Szpitala Wojewódzkiego Robert Surowiec, także gorzowski radny, był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i dużo zdrowia Państwu życzę.
Takie zdrowia Państwu życzymy. Do zobaczenia.